Cały panel poświęcony był aspektowi różnorodności biologicznej w kontekście terenów przekształconych działalnością przemysłową. Zwracaliśmy uwagę na różne aspekty związane z funkcjonowaniem takich nowo wytworzonych działalnością człowieka ekosystemów i analizowaliśmy to, jak procesy ekologiczne przebiegają tam, czy są to siedliska atrakcyjne dla różnych gatunków roślin, zwierząt czy grzybów, czy raczej są to tereny naprawdę niezagospodarowane. Okazuje się, i to wyniknęło w dyskusji, w zasadzie wszyscy naukowcy, przyrodnicy twierdzą, że to są tereny, które zagospodarują się w kierunku takim, w jakim będzie sobie życzyła przyroda, chociaż oczywiście pojawiło się także spojrzenie przez pryzmat naszego celu. Jeżeli przyjmiemy, że przyroda celu nie ma, nie stawia sobie celu, to rozwój układów ekologicznych nowo powstających będzie przebiegał w jakiś sposób taki, którego nie jesteśmy nawet w stanie przewidzieć, oczywiście biorąc pod uwagę, że na pewno ostatnim stadium będzie las. Natomiast jeżeli mamy, przynajmniej w naszej strefie klimatycznej, natomiast jeżeli chodzi o spojrzenie przez pryzmat mm, naszych celów, to może być tak, że stawiamy sobie cele, które mają być zrealizowane szybciej. Na przykład chcielibyśmy za trzydzieści czy czterdzieści lat w tym lesie zbierać grzyby. W związku z czym wprowadzamy drzewa na taki teren przekształcony działalnością górniczą, zalesiamy taki obszar i rzeczywiście po pewnym czasie będziemy zbierać grzyby. W sytuacji, gdybyśmy to pozostawili naturalnym, spontanicznym procesom, ten moment, kiedy można będzie zbierać grzyby, pojawi się nieco później, ale będzie. Natomiast z punktu widzenia zagospodarowania tychże obszarów kluczowe jest to, aby postawić cel, jaki, jaki chcemy zrealizować. Jeżeli pozostawimy takie obszary przyrodzie, powstaną tam układy, których dzisiaj na przykład nie znamy, ponieważ nie funkcjonują one w przyrodzie, tak? Poza takimi obszarami przekształconymi przez działalność człowieka. To jest niezwykle fascynujące miejsce, to mogą być fascynujące miejsca dla badaczy, dla biologów, przyrodników szeroko rozumianych, którzy nie tylko mogą poznawać procesy, jakie tam zachodzą, ale na przykład uczyć się wiele nowego o biologii, ekologii gatunków, które tam występują. Na przykład dzisiaj w takim eutroficznym krajobrazie z dużą ilością azotu i fosforu spotkanie takiej wyspy oligotroficznej, takiej wyspy, która powstaje w wyniku działalności człowieka, na przykład jako piaskownia, możemy spotkać takie gatunki, których nie spotkamy w otoczeniu. Są to takie klasyczne przykłady wysp środowiskowych otoczone morzem normalności, a w środku coś, co jest wyjątkowe, ale jest efektem działalności człowieka. Dla mnie takie zetknięcie się wiedzy przyrodniczej, powiedzmy biologa, leśnika, tak ekologa, z wiedzą górników, którzy zajmują się zupełnie innymi aspektami, jest zdarzeniem niezwykle ciekawym, ponieważ my nie mamy wspólnego języka w sensie tego, którym się posługujemy, natomiast szukamy wspólnych rozwiązań, tak? Górnicy to nie tylko ci, którzy eksploatują, to są ludzie, którzy także poszukują pewnych zielonych scenariuszy, jak zagospodarować tereny przekształcone w wyniku działalności górniczej.
Natomiast przyrodnicy mają wiedzę w tym zakresie, żeby wesprzeć taką możliwość, taką drogę transformacji terenów przekształconych, żeby jak najsprawniej wróciły tam normalne, funkcjonujące w przyrodzie procesy, nawet jeżeli są zmodyfikowane, ponieważ układ jest układem nowym. Przyrodnicy chętnie podzielą się swoimi obserwacjami dotyczącymi biologii, ekologii gatunków, układów, procesów, jakie funkcjonują w układach ekologicznych i mogą wesprzeć taką transformację przyrodniczą, jakby szybszy powrót do stanu, może nie naturalnego, ale szybszy powrót przyrody w te miejsca, które pozostają wynikiem działalności górniczej. Nie tylko górniczej, ale i szerzej. Stąd też ta inicjatywa zorganizowania konferencji dotyczącej różnorodności biologicznej, transformacji przez KOMAG oceniam jako bardzo dobre, bardzo dobrą platformę wymiany doświadczeń, umiejętności, wiedzy, którą dysponują przyrodnicy, górnicy, a kluczem jest to, żeby znaleźć pewien złoty środek.